Dzień dobry, tu ja mówię. Światełka sobie włączyłem na kominku. Ja już Państwu kilka razy mówiłem o tym, że to, co się dzieje na moim kominku i na choince, to nie jest mój gust, ale moje poczucie humoru i sentyment. Uwielbiam kiczowate bibeloty. Mam taką słabość, mam takie hobby i gromadzę sobie różne takie historie. Tutaj mi stara zainstalowała jeszcze światełka, żeby mnie i Państwu było wesoło. Jeśli macie podobne poczucie humoru i podobne sentymenty z czasów dzieciństwa z PRL-u, gdzie to wszystko było szare i pakowane w gazetę, to teraz sobie tak nadrabiam. A proszę Państwa, zrobiłem taki miły, sympatyczny i trochę kiczowaty wstęp, a dlatego, żeby złagodzić i tak łagodnie Państwa wprowadzić w temat, którego unikam już od dłuższego czasu, bo ileż, proszę Państwa, można, ale dzisiaj trzeba, bo zgodnie z zasadą muszę, bo inaczej się uduszę, no to się uduszę, jeśli nie powiem. Dosłownie przed chwilą miałem mówić o czymś innym, ale dosłownie przed chwilą przeczytałem swojego ulubieńca Niedzielskiego na Twitterze, który zaalarmował, że mamy 270 tysięcy przypadków grypy tygodniowo. Szpitale są obłożone, a z tego połowa chorują dzieci. Proszę Państwa, no jak może się człowiek krewnie zagotować, jak może grom z jasnego nieba nie strzelić w prąd, jak to śpiewały przebrane za krowy nauczycielki, gdy się czyta takie rzeczy. No przecież, proszę Państwa, od 2 lat. Ja wiem, że Państwo to wszystko prawie wiecie, ale uporządkujmy to, bo z tego bałaganu, z tego bagna trzeba wyjść, bo być może jeszcze są ciągle ludzie, którzy wierzą w ten absurd, w te idiotyzmy, które nam wpajano przez tyle lat do głowy i dalej żyją w tym matriksie, dalej żyją w tej zamkniętej bańce i dalej robią sobie krzywdę, krzywdę na własnych organizmach. Gdy przez 2 lata ja i wielu ludzi tłukło, nie lekarzy przecież, ale i też lekarzy, i to teraz takich lekarzy, którzy mają postępowania dyscyplinarne, że to, co się dzieje, to jest zabijanie naturalnej odporności człowieka i to takiej indywidualnej, jak i mówiąc brzydko stadnej, no bo my wszyscy żyjemy przecież w określonych przestrzeniach publicznych, chodzimy do pracy, chodzimy na różne zakupy, no nie muszę Państwu tłumaczyć, zawody sportowe i tak dalej, i tak dalej. No i jesteśmy sami na świecie, żyjemy wśród innych ludzi i stykamy się w naturalny sposób z bakteriami, mikrobami, innymi wirusami, które krążą po organizmach w naturalny sposób. I to, co zrobiono przez te Od marca 2020 roku do przyjazdu uchodźców z Ukrainy, kiedy to wszystko nagle w cudowny sposób zniknęło, to było po prostu barbarzyństwo, to była zbrodnia na ludzkich organizmach i to w tym wymiarze indywidualnym i w wymiarze zbiorowym. I wtedy, proszę Państwa, i ja, i fachowcy mówili, którzy mieli odwagę o tym mówić, że to doprowadzi do tragedii, że to musi się odbić na zdrowiu społeczeństwa. Ta absurdalna, fanatyczna izolacja, to zakrywanie twarzy gadżetami, te wszystkie zostań w domu i tak dalej, te niskie sufity, te zamykanie lasów, to musi się przełożyć, proszę Państwa, na to, jak nasze organizmy zaczną funkcjonować, bo gdy nagle weszliśmy do takiej jednej wielkiej no, antyodpornościowej bańki, gdzie do takiego pseudosterylnego życia, bo wiadomo, że to też do końca i na szczęście nie było przestrzegane, bo dzięki temu nasze organizmy mogły się w sposób naturalny uodparniać, no to musiało się zakończyć tak, w taki sposób, jak się zakończyło. I proszę Państwa, dla mnie to jest oczywiście jeden najpoważniejszy powód. To znaczy, że poprzestawiano w sposób masowy nasze organizmy, naszą naturalną odporność i doprowadzono do takiej sytuacji, że ta siła infekcji, co sezonowych, która była, jest i będzie, i tu się nic w tej materii nie zmieni, no wystrzeliła z taką potęgą, jaką wystrzeliła w tej chwili. No ale co w tym wszystkim istotne, proszę Państwa? Ja może przypomnę podstawowe dane. Gdy właśnie zamykano lasy, gdy zamykano szkoły, gdy zamykano ludziom biznesy, niszczono ludziom życie, to my mieliśmy po 120, po 300, po 400, a jak doszło do 1000, no to chyba praktycznie doszło po roku jakoś tak, to wtedy głód grzmiał, że o matko, jak będzie 1000, to sobie nie poradzimy. 1000 dziennie, no czyli 7 tysięcy powiedzmy tygodniowo. No to proszę Państwa, postawiono całe państwo i wszystkie autorytety, eksperci byli też postawieni na głowach i opowiadali jakieś niestworzone rzeczy o tym, w jaki sposób my mamy sobie z tym wszystkim radzić. Teraz mamy 270 tysięcy, nie ma oddziałów grypowych, stadiony są, na stadionach nie robi się dodatkowych, nie stawia się dodatkowych łóżek, nie ma żadnych dodatków za, no to trzeba powiedzieć chyba obsługiwanie pacjentów, bo to ciężko mówić o opiece, bo tak to wyglądało. Nie ma, proszę Państwa, polityków w mediach, którzy zdalnie pracują w Sejmie i krzyczą, że w pociągach widzieli jakiegoś pasażera bez gadżetu na twarzy. Mało tego, proszę Państwa, gdy 270 tysięcy to jest mniej więcej dwa razy tyle, co się działo w słynnym Bergamo. Wtedy tam, gdzie te ciężarówki się pojawiły, gdzie prosektoria nie należały i tak dalej, i tak dalej. No jaki tu jeden czynnik zdecydował o tym, że wszystko wywrócono do góry nogami? No proszę Państwa, polityka i media to zrobiły, nic więcej. Zwróćcie uwagę na te liczby. 100 parę przypadków, czyli 700, czy no powiedzmy 1000 tygodniowo i 270 tysięcy. No to są przecież rzeczy nieporównywalne. I jak zachowywało się państwo, jak zachowywali się eksperci, jak zachowywali się w amoku lekarze, którym się biło brawa na balkonach i wysyłało pizza, a jak zachowują się teraz? No co tutaj się stało takiego, że udało się ludzi ogłupić tak masowo wizją najgorszej na świecie i najmodniejszej jednocześnie choroby, a w przypadku starej, popularnej grypy, która, proszę Państwa, od zawsze była parszywą chorobą, która wywołała naprawdę poważne skutki, oczywiście przy zbiegu różnych okoliczności, powikłań i to również to głównie takich powikłań kardiologicznych. To bardzo częstym powikłaniem było uszkodzenie serca przy poważniejszych przypadkach grypy. To już mówię, że zapalenie płuc i tak dalej, gdzie też były respiratory i tak dalej, tylko nikt o tym nie mówił, proszę Państwa, nikt o tym nie trąbił dzień w dzień przez 2 lata. No i teraz taki jegomość jak Niedzielski wychodzi i opowiada jakieś brednie, że on tam coś zlecił, dodał dodatkowo, nie wiem, coś tam porobił, ukaz wydał, inne historie. No proszę Państwa, do kogo on to mówi? Do ludzi, którzy pamiętają, co się działo przez te ostatnie 2 lata. A wiem, że wśród Państwa będą też, będzie liczna grupa osób, która będzie wskazywać na legislacyję. Proszę Państwa, nie chcę wchodzić w ten temat. Jedni będą uważali, że depopulacja, inni, że placebo i marketingowe zabiegi. Jedno jest pewne, proszę Państwa, głównym powodem tego, co się dzieje, że faktycznie te infekcje są w tej chwili rekordowe, to jest naturalne obniżenie odporności organizmu każdego z nas. No oczywiście tych, którzy się temu nie poddali i ci, którzy zachowywali się, starali się zachowywać w miarę normalnie, bo nie w wszystkich okolicznościach się dało, nie słuchali tych bredni, które o zgrozę opowiadał minister zdrowia, że nie należy dbać w tej chwili o kondycję zdrowotną, a trzeba się o kondycję, a trzeba się izolować. No to proszę Państwa, ci wygrali. Ci, którzy utrzymali naturalną odporność, to sobie dają w tej chwili radę. No ale całe miliony ludzi zostało pozbawionych największej siły naszego organizmu. Proszę Państwa, największym lekarstwem dla naszego organizmu jest nasz własny organizm, który ma naturalne mechanizmy, w sposób naturalny odpala różne mechanizmy i trybiki, które pozwalają nam zachować zdrowie albo przejść przez chorobę w taki sposób, aby nie wyrządziła jakichś większych zniszczeń.
W poszczególnych organach naszego organizmu. No proszę Państwa, to jest tragedia, to jest coś niesamowitego, że ludzie odpowiedzialni za nasze zdrowie doprowadzili do takiej sytuacji i oni się teraz obracają napięcie, opowiadają jakieś głodne kawałki, jak gdyby nigdy nic, nagle wróciła grypa, która już w ogóle miało nie być, to nie istniała, bo przecież my sobie z tym wszystkim poradziliśmy. Nie ma w tej chwili żadnych masowych testów, nie ma stref pomarańczowych, żółtych, zielonych, Bóg wie jakich. Jeszcze raz powtórzę, nie ma na stadionach dokładanych łóżek. Jakoś prosektoria sobie dają radę i nie jeżdżą ciężarówki, a wszystko dlatego, że w telewizji obowiązują inne tematy niż to, co obowiązywało przez ostatnie 2 lata. Proszę Państwa, pamiętajmy o tym. Pamiętajmy o tym, żeby drugi raz do tego bagna po prostu nie wejść. I nie wierzyć nikomu, nie wierzyć w nic, patrzeć na fakty i wyciągać wnioski. Tak to, proszę Państwa, jest, że tam, gdzie wchodzi w grę polityka, ideologia i gigantyczne pieniądze, a tutaj wszystkie te czynniki się złożyły naraz i to w wersji globalnej, to można z ludzi zrobić wszystko, a mówiąc brzydko, najszybciej przerobić na stado baranów. I mało tego, te stada baranów jeszcze będą beczeć, że chcą więcej i więcej. A tak to, proszę Państwa, wyglądało. Dlatego tak bardzo ważnym jest, aby wśród stada baranów zachować się jak czarna owca, mieć swoje zdanie, mieć swój pogląd i, proszę Państwa, pogląd rozsądny, zgodny z nauką, a nie tym, co nam wpajano i nazywano nauką. I to taką nauką, jak to wielokrotnie podkreślałem, na poziomie szkoły podstawowej, bo to w zupełności wystarczyło, aby z tego obłędu wyjść, stanąć obok, popatrzeć na to wszystko i gorzko się zaśmiać. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.